Witam na kanale Poddasze Szpachlowanie. Tak jak dzisiaj widzicie, pokażę Wam swój zestaw do malowania i nie będzie to opinia taka, że kupiłem, pomalowałem, pomalowałem jeden pokój i zacznę Wam opowiadać o tym, co kupiłem. Tylko tego, co używam już od kilku lat, a najnowsze rzeczy, tak jak tutaj widzicie, z Woostera, którego zaraz Wam pokażę, również wymalowało już powiedzmy no z tysiąc metrów, może nawet ze dwa tysiące metrów i mam chyba pierwsze rzeczy ze dwa lata, więc teraz Wam opowiem, jak to się sprawdza i czy warto za to płacić więcej. Więc może zacznijmy od początku, od jakichś tam najstarszych rzeczy. Standardowe rączki używałem, jakieś standardowe wkłady do kupienia w marketach, składach budowlanych. Takie, czy takie, czy powiedzmy mała rączka. No ale problem taki, że raz, że mały wybór wkładów. Większość są to wkłady sznurkowe. Praktycznie wszystkie jedno kopyto za dużo się nie różniły. No i zawsze był problem albo z kryciem farby, albo z jakimiś smugami, z batami. Zawsze coś nie tak. Do tego te standardowe są na zwykłym pręcie. Tu jak widzicie, to wszystko rdzewieje. Ten brud w środku tam się dostaje, nie idzie tego umyć. W czasie malowania wycieka. Jedziecie w ten sposób, może Wam polecieć na ścianę, rozchlapać, więc słabe rozwiązanie. Czyli macie wiadomo, takie wałki małe, ta sama zasada, jakaś inna rączka nowa. Potem zacząłem czytać, szukać. Dużo osób polecało markę Wooster, ale w tym czasie, było to kilka lat temu, wchodził Blue Dolphin. I jakoś tak się skusiłem na tego Blue Dolphina. Zakupiłem go, używałem, ale po czasie stwierdzam, że to był słaby wybór, strzał w kolano. Po pierwsze, w tamtym czasie, podkreślam, nie to co jest teraz, nie było systemowych kijów do tego. Była rączka, nie było kija, nie wiadomo było z czym to połączyć. Zawsze był problem. Nie wiem, może założyli producenci, że profesjonalista będzie malował sufit, nie wiem, z drabinki, bez kija, albo że ma sobie kupić jakiś, nie wiem, trzonek od miotły. Nie wiem, jaka była wizja tego, ale w tamtym czasie kija, który tu pasował dobrze, nie było.
Po drugie, problem ze ściąganiem wkładu. Po prostu to się rozpadało. Tak ten wkład wchodził, bo tu są wałki, jeśli ktoś nie wie, tego typu. Tuba, ona powinna zejść. Tak to ciasno wchodziło, no było nie do ściągnięcia. Także jak widzicie, futro się rozpadło, wałek się rozpadł i tyle zostało z Blue Dolphina. Jedyny plus jaki ma, dla mnie, żadnego innego nie znalazłem, to są małe rączki, które są kompatybilne z wkładami od Woostera. To jest jedyny plus, dla którego ewentualnie warto kupić tą małą rączkę. Dwie, trzy rączki taka, żeby nie zmieniać co chwilę wkładów. Innych plusów nie ma. Zobaczcie, ściągam z Woostera, wkładam na Blue Dolphina. No i w końcu, jak zdecydowałem się, że zakupię tego Woostera, no to przyszedł jeszcze problem, jaki kij do tego. Oryginalne kije, niby bardzo fajne, solidne. Kiedyś miałem w ręce właśnie, ja chciałem kupić tego Woostera, zanim kupiłem Blue Dolphina. I po chwyceniu do ręki wydał mi się bardzo toporny. Szczególnie ta część, którą tu się wysuwa, ponieważ to jest w Woosterze, to jest sześciokąt. Źle się to trzyma, jakoś tak chwyciłem pierwszy moment, ciężki, gruby, nie podpasował mi, no i zrezygnowałem. I teraz tak, tu macie gwint oraz możecie wsunąć na szybko złączkę woosterowską. No ja zaopatrzyłem się na kije z gwintem. Jest to kij firmy Motive. Zobaczcie, na guziczek. Wszystko pięknie pasuje. Wkręcacie. Nic tu nie wypadnie. Później odkręcacie, nie ma żadnych problemów. Jest jak najbardziej kompatybilne z Woosterem. Oczywiście z małą rączką również. Do tego kija dostajecie również przejściówkę nakręcaną i na to możecie założyć już powiedzmy ten tradycyjny markotowy uchwyt, jakoś tam się posiłkować.
Także tu mamy kij osiemdziesiąt sto dwadzieścia chyba i dziewięćdziesiąt procent prac malarskich używam tego kija. Porządnie się trzyma, szybka zmiana długości, łatwo idzie odkręcić, nie ma żadnych problemów. Jedyne, co ja wykonałem, to tu oryginalnie jest to nitowane i były jakieś tam delikatne luzy. Wiadomo, że jak są luzy, zacznie się wyrabiać, w końcu to puści. Dlatego ponawiercałem dziurki i dodatkowo skręciłem to na pchełki. Teraz powiedzmy, atom już tego nie ruszy. Przy malowaniu nie było z tym problemu, ale jak nakładałem gładź tymi kijami, no to trochę było widać, że tutaj pracuje. W końcu mogłoby to się wyrobić. Dobra, i z Woostera tak. Mam standardowy dziewięć cali, czyli jakieś dwadzieścia trzy centymetry. Potem małą rączkę, wiadomo, to samo futro. I do tego jeszcze, to jest chyba czternaście cali, jakieś trzydzieści sześć centymetrów. No, ten wałek, powiedzmy, że robi już robotę. Chociaż nie do końca wygodnie się nim maluje, ze względu, że trochę tu jednak przy tej długości już sięgnie. Dlatego w przyszłości jeszcze dokupię prawdopodobnie albo Big Bena, tego na sztywno, albo uchwyt z Motiva, on ma regulowany też na gwint. I teraz tak, do malowania wiadomo, potrzebne jeszcze kuwety. Do standardowych wałków zwykła kuweta hardy, ceny nie ma, nie wiem, kilka złotych. Powiedzmy, że jest ceny jakichś tam oryginalnych wkładek do droższych kuwet, tu macie po prostu kuwetę. Kuwet mam kilka, jak różne kolory. Wkład zostawiam w kuwecie, wciągam duży foliowy worek, taki na śmieci solidny i zostawiam, nie myję, biorę kolejną kuwetę, kolejny wkład, tak żeby tego co chwilę nie myć. Dwie, trzy kuwety, po skończonych pracach myję po prostu wszystko i tyle. Nawet dwa trzy dni tak stoi farba w tych kuwetach, szczelnie zamknięta w worku, nie ma żadnych problemów. Rączki, tutaj nic nie rdzewieje, wszystko ładnie się kręci, bez problemu. Wkłady schodzą. Teraz jak to ściągać?
Bez brudzenia rąk. Bierzecie kij i tyle. Żeby wcisnąć, nie trzeba się brudzić. I teraz co jeszcze o tych może samych wkładach do Woostera. Ja mam w sumie trzy rodzaje. To jest mikrofibra, mikropush, mikrofibra, jest to to samo. Mam tak, dziewięć milimetrów. Bardzo ładnie kryje, zostawia bardzo delikatną strukturę. Oczywiście struktura również zależy od umiejętności i tego, jak to później wyczeszecie. Do tego mam, to jest Produs. Taki moherek, bardzo gęsty, bardzo delikatna strukturka, prawie że gładko, ale malowało mi się tym źle. Jakby za mało tej farby zostawiam. I drugi Super Fab, czy Farb Fab, czternaście milimetrów. To taka jakby wołenka, bardzo dobrze krycie, bardzo przyjemnie się maluje, a strukturkę również idzie zostawić minimalną. Jest taka, ta jest bardziej taka łagodna strukturka, tu jest taka trochę ostrzejsza. Ale super się tym maluje. Jak mam super gładkie ściany, nowe gładzie, mogę lecieć tym. Starsze, jakieś trochę chropowate, lecę z dłuższym futrem. Tu jest taki typowy wełniak. To bardziej do sufitów, jak jest sufit już brzydko pomalowany, jest duży baran. Wtedy biorę tego. Także ładnie to zalam. Tu oczywiście mikrofibra na duży i super farb na duży. Odkąd zacząłem używać woosterowych, farby o wiele lepiej kryją. To równo jest jakieś tam gęściejsze, lepiej pokrywa ścianę. Nie mam problemów z batami, z pasami. O wiele ładniej to wychodzi. Oczywiście nieraz jakiś tam pas zostanie. To nie jest, wiadomo, Photoshop, że zawsze wszystko wyjdzie idealnie, ale jest o wiele łatwiej pomalować dobrze i o wiele lepiej to wychodzi. Jak malowanie, no to jakiś pędzelek. Tu mam taki skośny. To jest również z Motiva, taki cieniowany. Swoje metry już przeżył, więc trochę podniszczony. Da się jakoś tam na szybko w narożniku z grubsza odcięcie tym zrobić.
Ale nie umiem na tyle, żeby było to porównywalna jakość z odcięciem na taśmę. Jeśli odcinki, ciekawy wałeczek do odcinania. Raz go używałem i teraz tak, jak macie jasne kolory, czy na przykład biały sufit, jakiś jasno-szary, jakieś jasne beże, gdzie nie są mocno kontrastujące ze sobą, klient nie jest super wymagający, a po prostu sufit jest wysoko, spokojnie tym na szybko oblecicie, zostawia taki z trzy milimetry może paseczek biały. Spokojnie na jakieś niezbyt wymagające tematy idzie tym malować. Oczywiście nie jest taka żyleta jak od taśmy, ale jak ma być szybko i w miarę dobrze, da radę. Te stare wałki używam już tylko do jakichś tam brudnych prac. Tu na przykład czarne pasy malowałem no, takimi starymi wkładami, żeby nie niszczyć, żeby nie niszczyć tych nowszych. Do uzupełnienia macie wałek do gładzi i po czasie stwierdzam, że typowy wałek do gładzi jednak jest lepszy niż zwykły do malowania, jeśli chodzi o nakładanie gładź. Da się to zrobić i robiłem to wiele lat. Nawet tym zwykłym, dokładnie tym wałkiem gładzi bez problemu, ale ten nakłada szybciej, raz, że ma większą średnicę i równomiernie na ścianie rozprowadza. Te od farby bardziej gładź marzą, a ten zostawia taką równomierną strukturkę. Czyli da się zwykłym, ale typowym jest lepiej. Także długi czas, czas byłem sceptycznie nastawiony, że wałek to wałek, ale rzeczywiście jest różnica na plus. Nieduży koszt, warto zainwestować. I teraz tak, do tego całego kompletu mam rączki na pręt osiem milimetrów, również z Motiva, dlatego że mają gwint. Czyli macie rączka, wszystko na gwint, się trzyma, nic wam nie spada.
Mam rączkę na wałek dwadzieścia trzy centymetry i na ten mniejszy również na osiemnaście. I do tego malutki wałek również na gwint. Czyli jak widzicie, macie jeden zestaw wałków, znaczy uchwytów, tutaj kolejny i wszystko ogarniam jednymi kijami. Oraz również pasuje mi ten kij do takiej ręcznej szlifierki. Tu akurat zapomniałem ją zabrać, ale pokażę Wam w przebitkach, o co chodzi. Gdzieś na filmie już się prze-, przewinęła, jak pokazywałem, jak przygotowuję tynki. Czyli ręczna taka szlifierka, tak zwana sanderka, tam również jest gwint i to znowu wszystko pasuje. Przed malowaniem również należy, wiadomo, odpylić gładzie. Ja używam takiego mopa. Dlaczego? Bo jest tani i dobry i robi swoją robotę i nie muszę wydać stówy czy dwustu złotych na jakiegoś super turbo mopa. Ja mam mopa za szesnaście złotych, a wkład kosztuje do niego osiem i tak samo odpyla, cały pył ściąga jak ten droższy. I kieruję się zawsze taką zasadą, że tam, gdzie idzie zaoszczędzić i można to zrobić, to ja po prostu oszczędzam, bo te pieniądze mogę wydać na co innego. I najlepsze w tym mopie jest to, wiadomo, tu dostajecie krótki teleskop, ale równie dobrze zakładamy kij z gwintem. No i mam mopa na standardowym kiju od malowania. Widzicie kolejny raz jeden kij, jeden system gwintowy, a wszystko do niego pasuje. Czyli ogólnie mam, można powiedzieć, jeden kij krótki, jeden kij długi i ogarnia mi wszystko. Cenowo ten kij kosztował około czterdzieści złotych, Wooster w tamtym czasie jakieś sto dwadzieścia sto czterdzieści ten krótki. Dłuższy jeszcze więcej, więc mam na dwóch kijach gdzieś tam zaoszczędzone dwie stówki, które mogę wydać na coś innego. Była kuweta średnia, tu wiadomo jakaś tam mała kuwetka. No i jak zaczynacie malować dużymi wałkami, no to niestety żadna z kuwet marketowych Wam nie podejdzie. W tamtym czasie, jak ja kupowałem, nie było nic innego prócz Woostera, który był większy, tak aby malować dużymi wałkami. Teraz ma chyba Motive lub Hardy, też duże kuwety. Tyle, że kosztują tyle samo, więc tutaj nie ma co oszczędzać, bo ta oszczędność będzie żadna. To jest kuweta pięćdziesiąt centymetrów, tutaj wchodzi również ten duży wałek Big Ben, jak widzicie, jeszcze jest trochę miejsca, więc kupiona przyszłościowo. Jest to kawał kuwety. Zobaczcie, jak tu przy tym wygląda standardowy wałek. Także jest kawał, a macie ten większy. Mieszadło do farb. Ja mam takie śmigło, turbinka, duże wiadro, super miesza. Przy małych szkoda brudzić, ale jak mam dużo malowania na przykład sufitów lub podkładówki, no to lecę tym śmigłem, idealnie miesza. Jest to samoróbka. Może ktoś będzie wiedział z czego, także to Wam nie zdradzę. Czekam na Wasze komentarze, czy wiecie, z czego to jest zrobione. No i tak podsumowując, co bym Wam tu mógł polecić. Przede wszystkim kij na gwint od Motiva, jakość bardzo dobra, za niskie pieniądze, to polecam. Do tego rączki z Woostera lub, ciekawostka, Motive ma swoje uchwyty koszykowe, również na gwint i pasują wkłady z Woostera. Sprawdzano osobiście, miałem w ręce, mierzyłem. Jest to kompatybilne. Możecie kupić sobie kij z Motiva, rączkę z Motiva, bo również jest tańsza, ale same wkłady polecam Wam woosterowskie. I teraz jakie? Na początek poszedłbym w mikrofibrę, mikropusza dziesięć milimetrów plus ewentualnie czternaście i tego super farba czternaście milimetrów będzie akurat. Ewentualnie dłuższy na jakieś baranki. No i wiadomo, małe w tym samym zestawie. Rączki oczywiście możecie małe z Woostera lub ewentualnie z Blue Dolphina, bo pasują i się kręcą, więc na teleskop i tak tego nie zakładam, zawsze maluję z ręki, więc to mi akurat w małej rące nie przeszkadza, że nie ma tu gwintu. I teraz wielkości na pewno mała rączka dwadzieścia trzy, I wtedy albo czternaście cali, albo Big Bena dużego. Na pewno na większe metry warto myśleć o dużych wałkach. Kuwety wiadomo, do dużych potrzebujecie solidną kuwetę dużą. Może być wooster, może być chyba Motive ma kuwetę, taką pięćdziesiątkę. Więc to jest tylko kuweta, tam zalewacie farbę. Tutaj nie ma jakby wydziwiania. Do tego zwykły mop z mikrofibry. Będzie Wam kompatybilny. Jakieś tam pędzelki, to już wiadomo, zależnie od tego, kto ma jakie preferencje. Także w tym filmie na tyle. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. No i oczywiście zapraszam na kolejne materiały. Na razie.